Witam na kanale Yellow Smille. Jak pewnie wiecie, jutro wchodzi nakaz używania maseczek w Polsce z uwagi na epidemię koronawirusa i właśnie chciałem powiedzieć kilka słów na ten temat, jakie maski powinniśmy używać. Więc zaczynając od początku, te wszystkie maseczki bawełniane, które gdzieś tam są szyte, umówmy się, no nie wnoszą nic do tematu oprócz tego, że wyglądają gdzieś tam na twarzy i jest widać, że one są. Natomiast na pewno one nam nic nie dadzą, jeśli chodzi o ochronę przed wirusem, ponieważ te włókna w materiale gdzieś tam bawełnianym czy poliestrowym są rozłożone na tak szeroko, czego oczywiście nie zobaczymy gołym okiem, ale nie zapewniają żadnej ochrony, żadnej bariery. Więc to jest w ogóle kwestia wyrzuconych pieniędzy i sztucznie sobie powodujemy w głowie taką myśl, że o, jesteśmy zabezpieczeni, ale nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Jakie mamy maseczki dostępne na rynku? Oczywiście na rynku teraz z tymi maseczkami jest, niby wszystko jest dostępne, natomiast w bardzo wygórowanych cenach. Tutaj macie kilka typów, to zaraz wyjaśnię, co to jest. Natomiast macie tutaj taką maseczkę, pewnie tutaj będzie widać dobrze, FFP1. FFP1 to jest taka ochrona typowo przeciwpyłowa. Czyli jeśli na przykład szlifowalibyśmy drzewo albo jakieś metale, albo wiercilibyśmy, no cokolwiek, bylibyśmy w zakurzonym pomieszczeniu, instalowalibyśmy wełnę gdzieś tam na poddaszu, to to są takie typowo robocze maski FFP1, które zabezpieczają nas przed tym pyłem. Niestety wirus jest na tyle mały, że bez problemu jest w stanie przez taką maseczkę FFP1 przeniknąć. Oczywiście taka maseczka FFP1 jakiegoś tam wiodącego producenta, tak jak tutaj na przykład 3M, będzie już dużo lepszym rozwiązaniem niż maseczka bawełniana, którą kupicie od pani Jadzi, która szyje to gdzieś u siebie w mieszkaniu, tak? Więc jest taka maseczka, ona na dzień dzisiejszy będzie kosztować pewnie około 50 zł. Ona generalnie może być używana wielorazowo. Natomiast należy pamiętać o tym, żeby, wiadomo, nie dotykać jej z zewnętrznej strony, dobrze by było ją zdezynfekować. Po powrocie do domu nie można jej oczywiście prać, prasować, takich rzeczy nie można robić. Co można robić? To oczywiście, zaraz pokażę, można ją ozonować, tak jak każdą jedną maseczkę. Do tego jest taki specjalny sprzęt.
I takim sprzętem, ozonatorem, on ma tutaj takie wejście, można schować do jakiegoś pojemnika, odprowadzić wężyk do tego pojemnika, załączyć ozonator, on będzie ozon tłoczył do tego pojemnika i taka maseczka nam się zdezynfekuje pod kątem bakterii, wirusów i tym podobnych rzeczy. Natomiast trzeba by mieć takie urządzenie, a takie urządzenie kosztuje, no, powiedzmy około 300-400 zł, więc jest to dosyć duży wydatek. Więc i tak koniec końców będziemy musieli taką maseczkę wymieniać, więc w efekcie byłoby to bardzo, bardzo kosztowne. Na dzień dzisiejszy około 50 zł taka maseczka. Mamy maseczkę, tutaj to widać, FFP3. To jest właśnie taka maseczka, jaka powinna być stosowana przeciw wirusom, między innymi przeciw koronawirusowi. Jak widać, ona tu ma takie dodatkowe uszczelnienie gumowe. Ma tutaj taki uchwyt, który reguluje się na nosie, a także ściągacze, podwójne ściągacze, które umożliwiają nam dopasowanie takiej maski do kształtu twarzy. Taka maska na dzień dzisiejszy to jest wydatek rzędu 100 zł. Niestety, jest to bardzo droga maska. Normalnie pewnie kupilibyśmy ją za 30. I ją również możemy używać wielokrotnie, natomiast ta część tutaj po przyjściu do domu, tak jak w tej masce, może być po prostu z jakimś tam materiałem biologicznym, tak? I tu znowu nie możemy tego wyprać, nie możemy tego niestety potraktować żelazkiem i możemy jedynie ją wyozonować. Tak samo przy użyciu tego urządzenia. Więc to również nie jest jakieś tam rozwiązanie, które możemy stosować cały czas, bo zbankrutowalibyśmy najzwyczajniej w świecie. I kolejna rzecz, jaka jest teraz dostępna na rynku, taka dosyć innowacyjna, ja akurat to mam, ponieważ posiadam takie czyściwa z nanosrebrem. Natomiast ta sama firma z tego samego materiału szyje teraz maseczki, które są dostępne. W opisie filmu wrzucę mniej więcej link, co to takiego jest. Natomiast są to włókna, które są nasączane taką metodą ogniową w nanosrebrze, a nanosrebro, te cząsteczki, te nanocząsteczki mają właściwości biobójcze, antybakteryjne, antywirusowe, więc ta firma, ja nie mam niestety tej maseczki, bo je teraz bardzo ciężko dostać, bo jest duży, duży popyt na nie. Te maseczki z tego tak naprawdę są wielokrotnego użytku, pierzemy je w 60 stopniach. Dodatkowo jest też taki preparat z nanosrebrem, który można dodać do pralki i on dodatkowo jeszcze utrwala te jony srebra. Ja nie znam dokładnie szczegółów, bo nie jestem sprzedawcą tego, natomiast można je prać chyba tam 10 tysięcy razy bez utraty właściwości tych antybakteryjnych, antywirusowych. Taka maseczka kosztuje chyba 25 zł. 25 zł taka maseczka. No i generalnie kiedy wypierzemy, to mamy pewność, że no, wirusy tam gdzieś zginęły i możemy to stosować wielokrotnie. Taki najprostszy test, jak macie już jakąkolwiek maskę, żeby sprawdzić, czy ona jest Wam w stanie coś pomóc, to jest założyć maskę, odpalić zapalniczkę, dmuchnąć i zobaczyć, czy płomień zgaśnie. Jeśli płomień zgaśnie, to wtedy oznacza to, że no niestety, ale to nie jest żadna ochrona. Więc to jest jeden z takich najprostszych testów, a drugi można spróbować przedmuchać, wydmuchać przez ten materiał powietrze. Jeśli wychodzi to bez żadnego trudu, to znaczy, że ten materiał jest bardzo przepuszczalny. Tutaj no, jest pewien trud, żeby w ogóle wydmuchać to powietrze przez ten materiał, więc to pokazuje, że ta gęstość tych włókien, tego materiału jest bardzo, bardzo wysoka. Także tyle, jeśli chodzi o maseczki. No, to już jest waszą decyzją, czy będziecie chcieli inwestować w jakieś takie drogie sprzęty, czy w takie sprzęty, czy w maseczki szyte z włókniny z nanosrebrem. Jedno jest pewne, te bawełniane maseczki i 80% chirurgicznych dostępnych na rynku nie ma teraz nic wspólnego z żadną ochroną, tylko to działa chyba na zasadzie placebo, albo tak ma działać, więc dla tych, którzy oglądają ten film, żebyście byli świadomi, że to wam w niczym nie pomoże. Jeśli udało mi się to fajnie wyjaśnić, polubcie kanał, zasubskrybujcie, komentujcie, jakie są wasze odczucia. I życzę zdrowia, powodzenia, dzięki, trzymajcie się, hej.